Cześć kochani! Zastanawiacie się, co kupić na prezent pod choinkę swojemu chłopakowi, mężowi lub po prostu kumplowi? Dzisiaj przedstawię Wam listę dziesięciu niedrogich, ale za to ciekawych pomysłów na prezent. Mam nadzieję, że któryś z nich przypadnie Wam do gustu. Numer dziesięć. Podgrzewacz do kubka na U S B. Cena około dwudziestu złotych. Niby nic, ale picie porannej kawy czy herbaty, która jest ciągle ciepła, może naprawdę uzależnić. W dodatku podgrzewacz nie jest drogi, bo można go kupić nawet za dwadzieścia złotych. Mój mąż sam takiego używa w pracy i jest bardzo zadowolony. Numer dziewięć. Długopis strzykawka. Cena około pięciu złotych. Świetny, niedrogi prezent i super gadżet, dzięki któremu twój chłopak nabierze nauczycieli i kolegów w szkole, czy koleżanki i kumpli w pracy. Długopis do złudzenia przypomina strzykawkę wypełnioną krwią. Numer osiem. Lodowy kufel do piwa. Cena około trzydziestu złotych. Ten lodowy kufel sprawi, że piwo będzie zimniejsze niż nos Eskimosa. Dzieje się tak, ponieważ trwały akrylowy kufel wypełniony jest czystym, nietoksycznym płynem, który świetnie się zamraża. Praktycznie rzecz biorąc, pijesz piwo z kufla zrobionego z lodu, ale bez nieprzyjemnych, zimnych kropli wody spadających na spodnie. Numer siedem. Kamienne kostki do drinków. Cena około trzydziestu złotych. Dobrą whisky należy podawać w odpowiedniej temperaturze. Właściwie każdy inny drink również lepiej smakuje schłodzony. Dodanie do szklaneczki kostek lodu ma jednak zasadniczą wadę. Po roztopieniu lód rozwadnia trunek i psuje jego smak. Dlatego najlepszym sposobem na schłodzenie drinka są kamienne kostki. Po wyjęciu ich z zamrażalnika można je natychmiast wrzucić do szklanki, aby cieszyć się idealną temperaturą i smakiem ulubionego trunku. Jeśli twój facet pije tego typu trunki, to prezent będzie idealny. Dobrze sprawdzi się również jako prezent dla taty. Numer sześć. Papier toaletowy stuzłotowy. Cena około dwudziestu złotych. Czy twój facet zawsze marzył o tym, by być tak bogatym, by podcierać się banknotami i to w dodatku nominałem stuzłotowym? Jeśli nie ma jeszcze odpowiedniej sumki na koncie, ale już chciałabyś wyrobić w nim odpowiednie nawyki, to ten prezent będzie strzałem w dziesiątkę. Numer pięć. Korona dla Wacusia. Cena około czterdziestu złotych. Nie jest tajemnicą, że centrum dowodzenia każdego mężczyzny wcale nie znajduje się w głowie. A że ktoś musi tą całą maszyną dowodzić, warto docenić króla, który tym wszystkim rządzi. Dzięki temu prezentowi każdy mężczyzna poczuje się wspaniały, doceniony i uwielbiany. Numer cztery. Otwieracz gadająco liczący. Cena około czterdziestu złotych. Facet uzbrojony w ten niezwykły przedmiot szybko stanie się gwiazdą każdej imprezy. Gdy ktoś spróbuje otworzyć nim butelkę, usłyszy jego głos płynący z głośnika. Wbudowany licznik butelek pozwoli ustanawiać mu kolejne rekordy spożycia, a następnego dnia dokładnie będzie wiedział, od czego boli go głowa.
Numer trzy. Drapaczka do jajek. Cena około sześćdziesiąt złotych. Niełatwo wymyślić prezent niebanalny, elegancki, a do tego zabawny i przydatny. Słowem, godzien prawdziwego dżentelmena. Drapaczka dżentelmena to bardzo przydatny gadżet, służy do drapania tych części ciała, których publicznie dotykać nie wypada, a jak wiadomo, swędzą czasem tak samo jak głowa czy ręka. Drapaczka umożliwi rozwiązanie problemu szybko i dyskretnie, bez narażenia się na towarzyskie wpadki. Numer dwa. Akwarium dla mrówek. Cena około osiemdziesiąt złotych. Bardzo ciekawy pomysł na prezent zarówno dla chłopaka, jak i męża czy taty. Akwarium jest niezwykle proste w obsłudze, ponieważ nie wymaga praktycznie żadnej obsługi. Musisz złapać tylko kilkanaście mrówek, zrobić kilka małych otworów w żelu i umieścić mrówki w środku, dając początek niezwykłej mrówczej kolonii. Nie musisz troszczyć się o ich karmienie, gdyż owady żywią się żelem. Wystarczy raz w miesiącu otworzyć wieko, aby przewietrzyć wnętrze. Numer jeden. Gadający pilot do sterowania kobietą. Cena około pięćdziesiąt złotych. Każda kobieta wie, czego tak naprawdę pragnie mężczyzna. Urządzenie do sterowania kobietą posiada zabawne funkcje, takie jak podaj piwo, idź do mamusi, zamilcz kobieto, czy też zaproś koleżankę. Pilot wydaje komendy sugestywnym głosem profesjonalnego lektora, aby kobieta nie musiała czytać w myślach swojemu wybrankowi. Zapewniam, że na pewno ucieszy się z takiego prezentu i będzie się przy tym dobrze bawił. Jeśli żaden z pomysłów nie przypadł Ci do gustu, a dobrze znasz swojego faceta, to możesz mu kupić jakieś perfumy, butelkę alkoholu bądź po prostu biżuterię. Na koniec pozdrawiam Monster Gamesa, Dravenfixa, Avocado, Martę Petkę oraz Natalię Szewczyk. Buziaki dla wszystkich moich widzów i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam.